Cześć, tu Piotrek. Mamy piątkowe popołudnie, za chwilę kończę pracę, zaczynam naukę do egzaminu, który mam za niedługo. I dzisiaj chciałem Ci opowiedzieć o święcie, które dzisiaj obchodzimy. Mianowicie jest to święto, Światowy Dzień Dawców Krwi. I dlaczego to święto jest mi takie bliskie? Ponieważ sam jestem dawcą krwi. To jest moja legitymacja honorowego dawcy krwi. Jak zobaczysz na moim blogu, to donacja krwi jest jednym z moich celów. Chciałbym oddać co najmniej 20 litrów krwi. Nie jest to takie proste, ponieważ oddanie tych 20 litrów krwi zajmie mi około 10 do 12 lat. Krew można oddawać co 8 tygodni. Minimum 8 tygodni musi być przerwy. Ja oddaję troszkę rzadziej, ponieważ zbyt często oddawanie krwi też nie jest takie dobre dla organizmu. <clears throat> Jak zacząć oddawać krew? No wystarczy być dobrego zdrowia, udać się do punktu krwiodawstwa i tam przejdziemy badanie na początku hemoglobiny. Sprawdzone zostanie, czy mamy odpowiedni jej poziom. Następnie będziemy musieli wypełnić ankietę o przebytych chorobach i udajemy się do pani doktor, która przeprowadza z nami wywiad, bada ogólny nasz stan zdrowia, ciśnienie krwi, bicie serca, słucha. I na tej podstawie dopuszcza nas do oddania krwi, które trwa około, u mnie w moim przypadku około 10 minut. Dosyć szybko mnie ta krew leci. Są osoby, które siedzą dłużej i pomagają sobie ściskaniem jakiejś tam piłeczki. Pompują tą krew, <laughs> się śmieję zawsze. Także u mnie dosyć szybko to przebiega. Po zakończeniu oddawania jesteśmy nagradzani 6 tabliczkami czekolady. To jest jakiś tam odpowiednik jakiejś tam wartości kalorycznej. Zostaje nam zwrócone, zostają zwrócone pieniążki za przejazd do punktu krwiodawstwa z punktu zameldowania. No i jeśli oddaliśmy krew, to również przysługuje nam dzień wolny od pracy. Możemy takie zaświadczenie zanieść do pracodawcy i mamy dzień wolny.
Jeśli nie uda nam się oddać tej krwi z jakiegoś powodu, natomiast zgłosimy się do punktu krwiodawstwa, to mamy usprawiedliwienie od pracy bodajże na 4 godziny. Nie pamiętam dokładnie, ponieważ nigdy nie miałem takiej sytuacji, ale wiem, że jest coś takiego. Ja zacząłem regularnie oddawać rok temu. Oddałem już 1,9 litra krwi. Dlaczego to robię? Jest to dla mnie taki jakby wyższy cel. Robię to bezinteresownie, pomimo że mam jakieś z tego benefity. To robię to dlatego, żeby przysłużyć się w jakiś sposób społeczeństwu. Jeśli mogę to zrobić, to dlaczego nie? Chcę to robić i chcę pomagać innym ludziom, kiedy są w potrzebie. Oczywiście nie pomagam sam, ponieważ takie 450 ml, które oddajemy jednorazowo, nie wystarcza na transfuzję krwi. Potrzebni są inni dawcy i dopiero przy większej ilości krwi taka krew może zostać przetoczona biorcy. Więc jest to praca również zespołowa i tutaj szacunek też dla innych dawców krwi. No i ważna jest przy tym też rola lekarza, który wykonuje to przetoczenie krwi i który jakby decyduje o tym, który nadzoruje cały ten proces. Także nie tylko od jednego człowieka tutaj to zależy, w moim przypadku ode mnie, ale też od innych ludzi. Takie oddanie krwi to nic strasznego, także jeżeli masz odpowiednie zdrowie i nic ci nie dolega, to zachęcam do spróbowania. Ja mam z tego dużo frajdy, ktoś ma z tego jakąś korzyść, także zachęcam Was również do wzięcia udziału. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia jutro. Cześć!